Siemaneczko, witam was serdecznie na moim kanale. Jestem tutaj na Winnicach koło wujka. Tak sobie przyszłem na chwilę pochodzić i przy okazji pokazać wam, jak ze słuchawek VH4 czy coś takiego przerobiłem je na panel do sztycy, żeby był przymocowany i żeby działał na słuchawkach przewodowych na kabel i żebym mógł widzieć ID w tym samym momencie, bo też czasami chcę się uczyć po prostu tych ID, także patrzcie, po prostu zakupujemy dwie części, wartość ich nie przekracza 30 euro. Końcówka do tego, żeby podłączyć słuchawki przewodowe na kabel na jacka i etui na panel, żeby przypiąć do sztycy, czyli odpinamy panel. Gdzie jest? Odpinamy panel, końcówkę na słuchawki wpinamy, żeby mogły panel po prostu działać ze słuchawkami. Wpinamy. Tu mamy taką specjalną dziurkę. Wsadzamy sobie panel. Czekajcie. Kurde, musiałem przerwać, bo wujaszek jechał i mnie zaczepił. Chyba pojechał na wesele czy coś. No ale kontynuując, wpinamy po prostu ten przyczepiony panel. Wpinamy tutaj do tej etui gumowa. Etui jest gumowa, nie? Wpinamy tak, żeby trafiła tutaj do dziurki ta przejściówka na słuchawki. Tak, żeby było dobrze, kurde. Jest w miarę dobrze. No i co? Czekajcie, kurde. Op. A, jest dobrze. No i to później taki panel możemy normalnie wpiąć sobie do sztycy.
No chyba już. I mamy panel. No i do tego kupiłem sobie słuchawki. Zwykłe jakieś Chińczyki. Tak sobie kupiłem po prostu, bo nie miałem, a są naprawdę fajnie siedzą na głowie, się nie spadają i są dość fajnie ściśnięte. Także podpinamy te słuchawki tutaj z boku, jak macie wejście na jacka, i możemy włączyć panel. Sprawdzimy, czy działa. Ja słyszę dźwięk. Włącza się. Synchronizuje się z cewką. Voilà, działa. <clears throat> Wszystko działa elegancko. Kabel oczywiście można sobie tam pod koszulek jakoś owinąć, czy coś tam, wiecie, tam nie, on nie przeszkadza tak, zwłaszcza mi na winnicach nie będzie przeszkadzał. No ale widzicie, teraz mam panel, mogę sobie normalnie ustawiać, co tam chcę. Balast gruntu od razu sobie zrobię. Ale nie, czekajcie. Nie zrobię sobie od razu, bo muszę znaleźć czyste miejsce. O, tu jest czysto, bo tutaj akurat sprzątałem dość sporowo. I balast gruntu 74. Ok, damy na 75. Frekwencja na 25, więcej nie mogę. No i możemy działać. Wszystko działa elegancko. I można chodzić sobie. Czekajcie, ja wam pokażę. Można sobie elegancko chodzić. Jak... O! Jeden. Widać sobie elegancko. Widać ID. No jak na razie jest tu sam złom. Ale... Dwa. Ale sprzęt działa naprawdę. Jak macie przepłacać te 500 euro na panel na początek, to naprawdę nie warto, nie? Bo on naprawdę można nim wykręcić fajne efekty bez tego panelu. I jak wam zależy na ID, to macie normalnie ID na tych słuchaweczkach V4 czy coś takiego, nie pamiętam, kurde. V4.
Także naprawdę nie potrzeba. Dla tych, co oczywiście ja to robię, dla tych, co nie są świadomi, nie? Bo to jednak na angielskich stronach jest tego spoko, znaczy sporo, nie? Na francuski, na angielski. Dużo osób to robiło, a na polskich tak się nie widzi. I tu faktycznie jest fajna opcja. Jeszcze można dokupić do tego, zamiast taki panel, to można kupić etui na zegarek. Można sobie zrobić po prostu panel w kształcie zegarka i mieć normalnie na ręce. Także jak to tam woli. Są to naprawdę małe koszty. Zamiast czekać na Deusa w pełnym, zamiast kupować full Deusa tam za 1300 euro, to się kupuje Deusa takiego i się nim bawisz, nie? Uczysz się sygnałów na początku, uczysz się tam, co tam chcesz i później się decydujesz, czy faktycznie warto. A wiadomo, że też jak znacie <clears throat> kogoś, kto ma panel Deusa, to może wam zawsze jakiś zmodyfikowany program wgrać na te słuchaweczki i będziesz miał sobie po prostu zapisany program na tych słuchawkach i nie będziesz musiał mieć po prostu panelu, tylko będziesz miał już wgrany fajny program. No jak tam kto woli. Naprawdę opcji jest od groma. Ale widać, że tu wyczyściłem miejscówkę, bo nie ma w ogóle sygnałów. <laughs> Samo żelastwo. I to takie malutkie. Nic. Jak coś, to widzimy się przy pierwszym dołeczku. I mamy pierwszy sygnał. Widać 50, 40, 50, 47. Nie wiem, nie znam się jeszcze na sygnałach na Deusie. Ale na słuchawkach jest nawet w miarę. I chyba się zakopała. 45. Może być jakaś folia czy coś. Nie wiem zresztą. O, tak jak mówiłem, kawałek aluminium. Także lecimy po następny. No tu mamy już wyższy sygnał. 60, 80, 70, 65. Mieszany, no ale zobaczymy. 69. Stały. Może być fajny kolorek. Czekajcie.
A nie, jest tutaj. Kawałek blaszki cynkowej. Szkoda. Lecimy dalej. Kolejny sygnał. 52. No uczymy się ich. Ja też się uczę, powiem wam. 50, 52 stałe. Taki kiepski sygnał. Może być folia znowu. Chociaż może i nie. Mamy klamerkę. Mamy klamerkę. Jeszcze posrebrzana była lekko. Jest mini klamereczka. Prawdopodobnie średniowiecze. Albo XVI-XVII wiek prawdopodobnie. <clears throat> Posrebrzane. Także coś tam jest. No takie 52 równe. No kurde, powiem wam, że spoko. Przyda mi się to na pewno na winnicach, bo jest duże zaśmiecenie. Mam dużo miejscówek, gdzie jeszcze nie czyściłem dokładnie. Jest dużo śmieci i tak, żeby się uczyć tych sygnałów, to akurat w sam raz takie. Wiadomo, w lesie używam, nie będę używał tak panelu, tylko po prostu na słuchaweczkach sobie będę, bo po dźwiękach idzie poznać, a lasy mam dość czyste. Co jeszcze? Na winnicach tych, co już przechodzonych, czyli jak tutaj jestem, na przykład tak sobie weszłem tylko na chwilę, ale jakbym był tutaj, to bym też nie używał tego panelu, bo bym sobie po prostu słuchał dźwięków, bo jest ich naprawdę mało. No ale tak jak mówię, na świetniska, albo żeby się uczyć po prostu sygnałów, no to fajna sprawa, naprawdę mega, nie? Wszystko działa elegancko, słuchać ładnie. Powiem wam, że te słuchawki też od Chińczyka też sprawdzają, robią robotę i trzymają się zarobiście tym. Głowy mi się trzymają i naprawdę mi nie spadają, są komfortowe, ale to są chyba Soniaka, jeśli się nie mylę, ale to mniejsza o tym, każdy sobie dobierze jakie chce, bo to są na normalnego jacka jest wejście, ale jeszcze jak, no, ja tam, jak tam chcecie, ja to tam robię film dla was, dla tych, co, żeby nie przypłacać nie wiadomo ile hajsu, tylko po prostu mówię, że jest taka opcja. Niecałe 20 coś euro zapłaciłem za dwie przejściówki, za etui i za tą przejściówkę na słuchawki, żeby po prostu panel móc słyszeć dźwięki i wszystko, nie? Także ja nic nie przedłużam, lecę do następnego dołeczka. Dość wysoki sygnał, dlatego kopnę, bo nie ma nawet ID, ale jest wysoki, ładny sygnał. No i po sygnale. Był sygnał, ale sygnału już nie ma.
Nie. Chyba jednak złom. Pisze 99. 99, a jest to kawałek złomu. Pewnie jakiegoś starego. Chyba że tutaj kolorek był. Widzicie? Tutaj prawdopodobnie mógł być kolorek odbity. Nie wiem. Ja lecę dalej. No i sygnał był dosłownie 60, mieszany 70, 69. Zależy, jak go obejdziesz, zwinięty. Kurde. Ale czekajcie. Czekajcie, przełączę się na telefon. Wypadł dosłownie spontanicznie, nie? Tutaj leży coś zwiniętego. Dzisiaj było w planie nagrać wam właśnie ten film z montażu tego panelu. Jak to fajnie przerobić można, ale patrzcie na to na przechodzonym miejscu. Nie wiem, czy to nie jest bransoletka. Ja pierdzielę. Grubo. Prawdopodobnie jest to bransoletka. Tylko ją zwinęło. Tutaj jakieś zdobienia widać. Jakby nie wiadomo od czego. Jakiś kamień? Tak, jakby jakieś kamienie tu były. Patrzcie na to. Zdobionka wokół. Moim zdaniem bransoletka na rękę albo na kostkę. Tylko że strasznie styrana.
No ewidentnie tu jakieś kamyczki są czy coś. Mówiłem, że kamyczki, ale to raczej po prostu był wzór jakiś na tym. Była to posrebrzana bransoletka, tutaj widać srebro jeszcze. Ale na 100% bransoletka tu musiał być jakiś wzór ładny. Po prostu tylko go wygięło. Miedziucha posrebrzana. No ale naprawdę fajne znalezisko, taka bransoletka. Raczej nie jest stara, ale może XVII wiek. Tutaj dużo właśnie stary, XVII, XVI wieku wychodziło. Także taka bransoletka, no fajny strzał, fajny, powiem wam, że mega, nie? Więc nie przedłużam, lecimy. No jest kolejny sygnał. 85 stała. I powiem wam, że wpadł moniaczek. Jest jakiś moniak. Jest moniak, ale co to za moniak? To jest dobre pytanie. Prawdopodobnie wycieruch. No ale jest. Także spoko. Wypadł naprawdę na spontanie. Jak się go uda doczyścić, to wam podpiszę oczywiście. No i nie przedłużając, lecimy dalej. Kolejny ciekawy sygnał. 61, 59. Znaczy na Simplexie byłby ciekawy. A czy na Deusie też? Po dźwięku? No to nawet w miarę. Kurde. Ale już się zmienił. 59. 59. I zobaczymy co tu kurde wyszło. O. A, standardowo. Takie malutkie kółeczko z brązu. Kiedyś patrzyłem za tym. No i różnie, mogło to być po prostu ozdoba od kobiety sobie, to mężczyźni, kobiety przeważnie zawieszały sobie, z takich kółek robiły i zawieszały sobie na przykład wokół tutaj nogi, na pasie były takie ozdoby, czy coś takiego, kurde, ale czy to od tego? Nie mam pojęcia, ale jest takie kółeczko. Ja lecę dalej. Taki sygnał 50 stało, ale cichutki.
Jest kawałek przęśnika. Kawałeczek. Takiego dużego dość przęśnika. No jest, kurde, powiem wam, coś wychodzi tutaj, miało być na spontanie. No ale sprawdza się, no sprawdza. Fajna, fajna opcja po prostu. Mówię wam, nie przepłacacie. A kurde, no można się fajnie bawić. Ja sobie owinąłem ten kabel tutaj wokół rączki, żeby mi nie latał, bo trochę za duży kupiłem, bo to jest dwumetrowy, kurde, z tymi słuchawkami. To sobie go owinąłem i mi w ogóle nie przeszkadza, naprawdę mi nie przeszkadza. A sygnałów się można uczyć, wiecie. Na dużych śmietniskach, no to na pewno rzecz przydatna, nie? Także polecam, polecam, naprawdę. Lecę. Kolejny piękny sygnał. 62. Dość płytko było, także zobaczymy. Ciekawostka. Coś w patynie starego. Ale od czego? O, tu jest pytanie. Nie wiem. Lecę dalej. No i ja kończę na dzisiaj, powiem wam. Jest strasznie gorąco, dzisiaj ma być ponad 30 stopni. Także uciekam, bo już jest prawie 12, leje się ze mnie cały mokry, nie? Także robię ten film dla was, po to, żebyście właśnie, tak jak mówiłem, po to, żebyście sobie nie przepłacali, jak nie potrzebujecie, nie? Naprawdę robi ten sam efekt. Tak jak mówiłem, że z Golden Mańkiem nawet gadałem na ten temat. On sobie na słuchaweczkach normalnie wszystko ustawia. Niepotrzebny mu panel, także zastanówcie się. A ja co? Nie przedłużam po prostu. Jeszcze wam zrobię zdjęcie tej bransoletki, albo po prostu nagram wam tę bransoletkę. I tyle. I widzimy się w kolejnych filmikach. Siemanko.